Siemka, siemka. Dziś recenzja i test paletki Fabulous Kit z Lovely. Jest to chyba już dość znana paletka. Do kupienia w Rossmannie, wszędzie gdzie są szafy Lovely. Prezentuje się w ten sposób. Już pokazywałam ją w którymś haulu i obiecałam, że nagram test i recenzję. Używam jej już dość długo, przekatowałam ją wzdłuż i wszerz, więc jestem w stanie kilka słów o niej powiedzieć. To jest Soft and Sexy Eyeshadow Collection. Zestaw 9 super miękkich, intensywnie napigmentowanych cieni do powiek w klasycznych, naturalnych barwach. Jest jeszcze drugi kolor tej paletki, ale tamta ma takie dość chłodne odcienie, z tego co widziałam, bo mi pani otworzyła. Jest tutaj przykryta folijką. Oddzielnie też pokażę Wam swatche wszystkich cieni na ręku, żeby tak teraz nie opowiadać o każdym cieniu pojedynczo. I po prostu przejdę do makijażu. Tu jest lustereczko zakryte i przechodzimy do działania. Pierwsze, co muszę powiedzieć, to ona dość słabo wypada bez jakiejś takiej przyczepiającej bazy, bez czegoś takiego wilgotnego. Ona wtedy jest taka bardzo, bardzo przeciętna, chyba że tam mocno nasmarujemy. Wydaje mi się, że cienie te perłowe, te metaliczne takie, wypadają o wiele lepiej niż maty. Maty nie są tak mocno napigmentowane, jakbym chciała. Może jeszcze zanim oczy, to pstryknę sobie szybko brwi. Brwi już zrobione. Użyłam do tego cienia Wanted z Biedrony. To jest w kolorze numer 3. Tak on się prezentuje. Mam mieszane uczucia co do tego produktu. Jest strasznie sztywny na brwiach i ja je cały czas czuję, że one są załadowane czymś ciężkim, co mi zastyga tutaj. Ale nie o tym mowa. Możemy przejść teraz do paletki. Standardowo najpierw użyję najjaśniejszego cienia pod łuk brwiowy. Może się trochę przybliża, co mi tam? Chodź tu. On się troszeczkę sypie tutaj, bo ja się staram też go dość dużo nałożyć na pędzel, bo on nie jest szaleńczo napigmentowany. Tutaj pod sam łuk brwiowy dosłownie, bo na ruchomą powiekę nałożę jeszcze bazę z korektora.
Tu mi obleciało. Dobra. I teraz Rimmel Lasting Finish Concealer nałożę sobie jako bazę i przejdziemy do nakładania cieni. Muszę sobie przesunąć tutaj lusterko trochę, żeby... Nałożę taki fajny, złoty, metaliczny cień. Dość obficie na pędzelek, nie żałuję. I zaczynam aplikację. Do samego wewnętrznego kącika. Jak widzicie, wygląda to bardzo ładnie, no ale mówię, musi być dość solidna baza, żeby ten cień miał się do czego przyczepić. Zrobię jedno oko, drugie skończę poza kamerą, bo bez sensu marnować wasz czas na oglądanie jednego i drugiego oka. Tak to wygląda. Następnie biorę pędzelek do rozcierania, jakiś okrągły. Tutaj mam Golden Rose, bez numerka, taki fajny do załamania, świetnie się sprawdza. I z tego takiego trio tutaj, teraz użyłam tego cienia i z tego takiego trio ono jest dobre do, że tak powiem, konturowania powieki. Tutaj mamy do rozświetlenia, tutaj mamy pod łuk i tutaj mamy do załamania. Są to dość ciepłe odcienie, chociaż ten brąz jest w miarę neutralny. Nakładam właśnie ten brąz. Fajnie, że one są takie duże, na długo starczą. I jadę z załamaniem. One się przyjemnie rozcierają. Nie zanikają w trakcie blendowania. Postaram się tutaj użyć troszeczkę więcej cieni dzisiaj, żeby pokazać Wam, jak one się prezentują właśnie na powiece. To jest idealna paletka do codziennego makijażu lub na jakieś wyjazdy, gdzie nie planujecie jakichś szalonych imprez brokatowo-eyelinerowych, tylko chcecie po prostu mieć paletę dobrą do wykonania codziennego makijażu, która będzie bardzo wygodna i taka wygodna i komfortowa to jest jedno i to samo. Wygodna w użyciu, w sensie nie będzie sprawiała kłopotu. Tak się to prezentuje. Cień wygląda ładnie. Teraz jedno, drugie oko. Dobra, drugie oko, że tak powiem, się wyrównało. Dziwi mnie troszeczkę to, że... Aha.
Jakiś farfocle. Dziwi mnie troszeczkę to, że ten cień, który mamy tutaj, jest bardzo podobny do tego cienia, który mamy tutaj. To jest też matowy odcień. Tutaj jest ciemniejszy, no ale cóż, no te dwa są tak podobne, że może w kamerze będzie lepiej widać między nimi różnicę, ale na żywo naprawdę ona jest minimalna. Ten cień ma taki minimalny, minimalnie jakby chłodniejszy odcień niż ten. Ale to jest tylko takie moje luźne spostrzeżenie, trochę zmarnowane miejsce, bo mogliby dać jakiś inny cień taki pomiędzy tym najjaśniejszym a średnim. Też by się przydał. Dobra, jedziemy dalej. Teraz nałożę sobie na jakiś nieduży pędzelek okrągły ten właśnie ciemniejszy matowy cień. Jedynie też nie odpowiadają mi za bardzo te dwa cienie, bo to są takie jakby cienie te dwa. Matowe z widocznymi drobinkami, które lubią sobie gdzieś tutaj opaść. Także za takimi cieniami nie przepadam. Lubię duochromy, lubię jakieś takie nawet perłowe odcienie, satynki delikatne, ale jak jest taki mat ze złotymi drobinami, to już średnio do mnie przemawia. Ale wezmę sobie teraz ten ciemniejszy matowy, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Strzepię tutaj nadmiar i może na tym oku. Pigmentacja jest naprawdę bardzo przyjemna. Z tym, że ja zauważyłam, że pomimo tego, że ten cień, jak widać, nakładam i jest kolor, to spod niego widać, że pod nim jest cień błyszczący. On nie do końca matowi dotychczas, że tak powiem, pomalowaną powiekę. Jeszcze muszę wspomnieć, że ta paletka kosztuje jakieś 33 zł za 9 cieni. Tak, za 9 cieni. Nie wspominając już, że jest to dość chamska podróbka. Zdecydowanie brakuje mi to czarnego cienia, który mógłby być właśnie jako taki pazur wykańczający właśnie zewnętrzny kącik, czy nawet jako taki eyeliner. No ale cóż. Dokładam jeszcze tego cienia. Biorę z powrotem ten pędzelek, którym zaznaczałam sobie załamanie powieki. Tutaj już troszeczkę mi obleciał cień, no ale ja go dość dużo nakładałam. Rozcieram to sobie wszystko kolejny raz, żeby nie było żadnych ostrych linii. Delikatnie rozcieram granicę pomiędzy tym błyszczącym cieniem a tym ciemnym matowym.
Myślę, że wygląda to całkiem spoko. Pokażę Wam jeszcze może, co się zadzieje, jak ja pędzelek zmoczę. Jak już testować, to testować. Zmoczę delikatnie pędzelek wodą tą tonizującą, nie trafiłam, tonizującą z Ziai. Nabiorę tego samego cienia i nakładam na sam środek powieki. Tak najbardziej lubię tych cieni używać, ponieważ wyglądają przecudnie nakładane na mokro. I utrzymują się wtedy też o wiele, o wiele lepiej. Teraz to możemy porozmawiać. Dobra. Delikatnie zaznaczę sobie dolną powiekę tym samym okrągłym pędzelkiem. Zmieszam teraz dwa matowe te cienie, jaśniejszy i ciemniejszy brąz i po prostu przejadę po dolnej powiece. Za wiele razy tutaj nie muszę jeździć. I rozcieram. Muszę sobie lusterko postawić przy aparacie. Najlepiej z tej strony. Bo mam tutaj niżej i wtedy nie widać, co robię. Przydałby się eyeliner, ale już nie chce mi się robić. Nałożę jeszcze jasną kredkę na linię wodną. Teraz pędzelkiem zgarnę lekko to, co mi się tutaj ewentualnie osypało. I nie byłabym sobą, jakbym nie rozświetliła delikatnie wewnętrznego kącika. I zrobię to właśnie tym cieniem dużym, rozświetlającym o tym. On też pięknie wygląda na całej powiece. No, rozświetlenie jest bardzo mocne. Jest to taki szampański, delikatnie idący w różowy kolor. A może trochę tu.
Czasami lubię taką delikatną perełkę tutaj pod brwią, wiecie? Korzystając z okazji, że testuję paletkę i jest to Lovely, to pokażę Wam, jak na moich ustach wygląda K Lips Lovely. Kolor, jaki tu mam? Sweetie. Od czasu nieszczęsnych testów, po którym okazało się, że jest to dla mnie dziadostwo, nie używałam tego, ale pokażę Wam, jak to wygląda na moich ustach. Najpierw konturówka. Konturówką delikatnie wypełnię usta, bo w tym duecie to właśnie konturówka robi całą robotę. I jedziemy. K Lips. Czy mam jakieś małe lusterko? Czy ja mam jakieś małe lusterko? Męczy mnie to. Duże tutaj. Ona tak gładko sunie po ustach, że aż żałuję, że jest taka do bani. Tak wygląda. Już powoli zaczyna zastygać. No ale zjem jabłko czy sałatkę owocową i po pomadce nie będzie śladu. Niestety. A szkoda. Konturówka za to jest pierwsza klasa moim zdaniem. Tak to wygląda. Już prawie, prawie, prawie zastygła. Dokończę twarz, w sensie nałożę coś tutaj, tutaj i tutaj i wracam z podsumowaniem. Jestem z powrotem. Makijaż mam dokończony, czego użyłam: Golden Rose Terracotta, róż Catrice oraz rozświetlacz My Secret Face Illuminator, który jest boski. Co tu więcej mówić.
I już te usta mnie tak denerwują, bo czuję, jakbym miała na nich taką zeschniętą, sklejoną farbę. Ale dobra. Też nie zwracajcie uwagi na moje wyliniałe oko, bo rzęsy są w fazie ucieczki teraz. <laughs> Muszę znowu zacząć używać tego Long for Lashes, bo już mi linieją. Przechodząc do podsumowania. Czy polecam? Polecam. Lubić? Lubię bardzo. Używam często. Jest to paletka codzienna. Na pewno nie nadaje się do makijażu profesjonalnego. Jeżeli malujecie innych, to raczej wstrzymałabym się z zakupem. Cena jak najbardziej na plus. 33 zł, 9 cieni. Brakuje mi troszeczkę tutaj konsekwencji w doborze kolorów w tej paletce, bo tak jak mówiłam, no te dwa cienie, one są dla mnie prawie że identyczne. Podoba mi się idea, że te trzy są duże, bo zwykle ich używamy najwięcej. Używam ich nawet jeśli nie używam tutaj tej reszty. Cienie są wszystkie bardzo, że tak powiem, stonowane, utrzymane w ciepłej tonacji. Bardzo, bardzo przyjemnie się nakładają, ale mówię, polecam nakładać na mokro bądź na jakąś dość klejącą bazę. Wtedy też pigmentacja jest o wiele, wiele większa i one utrzymują się pięknie przez cały dzień. Na plus oczywiście też opakowanie jest przesłodkie, magnetyczne, wytrzymałe gdzieś tam do przewożenia i tak dalej w walizce, więc jak ja jeżdżę do domu czy gdzieś wyjeżdżam na 2-3 dni, mogę zabrać śmiało tylko tę paletkę i jeżeli nie mam zamiaru robić sobie jakichś takich fancy, szalonych, kolorowych, brokatowych makijaży, to ona jak najbardziej jest przydatna, a jeżeli ktoś w ogóle używa takich podstawowych kolorów na oczach, to to będzie idealna, codzienna paletka. No brakuje mi tutaj troszeczkę czarnego odcienia, ale czarny można dokupić sobie solo i też nie będzie problemu. Także teraz na sam koniec filmu zapraszam Was jeszcze na swatche. Swatche wykonam tutaj na przedramieniu i nałożę na rękę jakąś bazę, żeby kolor był intensywniejszy. Także z mojego gadania to by było na tyle. Zapraszam na swatche i widzimy się w następnym filmie. Cześć!